Piotr Wilczewski teraz po zwycięstwie nad Władimirem Borowskim, zwycięstwo punktowe na gali w Rzeszowie. Tak jak trochę Adam Małysz słabiej skakał, to komentator mówił, pamiętam, że skakał bez błysku i tobie chyba też dzisiaj tego błysku zabrakło. Tam takie wrażenie, nie było tego błysku w boksowaniu twoim.
Yy, może i ta, tak, wydaje mi się, że tak, że brakowało takiego błysku, ale może też to było spowodowane, że w drugiej rundzie bez, bezpośrednio uderzyłem prawie prosty, trzysta na czaszkę i, i, i od razu skończyło się boksowanie prawą ręką, czyli już ręka odezwała się prawa, została mi tylko lewa. Próbowałem, robiłem co mogłem. Za bardzo się może troszeczkę spiąłem, chociaż zawodnik był niewygodny. Próbowałem boksować w dystansie, ale yy, nie wychodziło mi. Nie czułem się jakoś tak pewnie, dystansu nie czułem, ta lewa mi nie wchodziła, nie było takiej dynamicznej tej lewej, precyzyjnej, przede wszystkim precyzyjnej. I, i tak wyszło jak wyszło. Dlatego wybrałem drugi, dru, drugi, drugi plan, że jak powiem plan B, boksowania blisko niego, spychania go fizycznie troszeczkę ciałem, ciągnięcia mocnych dołów, bo, do, mocnych dołów, bo, bo już prawą ręką już przestałem bić na górę, bo już nie mogłem, zawsze mnie bolała, to wolałem bić yy, te ciosy na korpus.
A ta prawa dłoń, bo to pewnie o nią chodzi. Tak o dłoń, niekoniecznie o rękę, tak? Dłoń.
Nie, nie, dłoń, dokładnie kości śródręcza.
No właśnie, to jest tylko jakieś obicie, czy znowu tam może jakieś złamanie? Jak jeszcze na pewno tego nie, nie zbadałeś, ale co to może być?
Znaczy w pewnym momencie mojego etapu mojej kariery myślałem, że jestem twardy, charakterny i boksowałem ze złamaną ręką. Raz, drugi, trzeci mówię, tak sobie mówię, ja mam jaja, wychodzę i boksuję. Dzisiaj myślę, że to była czysta głupota. Nie, żadne, nie żaden charakter, tylko czysta głupota. Efekt jest tego taki, że teraz przy mocnym uderzeniu, trafieniu w twardy punkt, w twarde miejsce, tak jak, tak jak dzisiaj, w, dzisiejszym, w, dzisiejszym, w dzisiejszym przypadku, przepraszam, czaszka, no od razu ręka od razu się odnowiła, stary uraz, stara rana, no i, i jest ból. To są, to są połamane kości śródręcza, które nie były, nie były yy, dokładnie poskładane, nie były yy, niżej, dłużej niż dwa tygodnie w gipsie, dwanaście razy złamana, czy tam czternaście, przepraszam, czternaście razy złamana, dwa tygodnie w gipsie, no to, to, to jest czysta głupota, nie? Także
Pewność teraz, że, że znowu jest kolejne złamanie, tak?
nie, no czuję, że raczej tak, bo już nie mogę tą ręką nic zrobić. No przecieram się, ale czuję, że już palcami ruszam, bo ruszam, ale chyba od nowa jest pęknięcie w prawej ręce.
A tak już abstrahując od tej kontuzji, która, tak jak mówisz, ci przeszkodziła dzisiaj w boksowaniu, to jednak też się potwierdziło to, co mówiłeś o przeciwniku przed walką, że niewygodny, no i tak trudno było rozwinąć skrzydła, walcząc przeciwko niemu.
Tak, tam y, chociaż był trafiony ze trzy razy i myślałem, że go dobiję w drugiej rundzie, czy wcześniej zapałem go centralnie na splot i tylko była kwestia, no sekundy, dwa, żeby jeszcze precyzyjnie gdzieś trafić. Albo nawet przez łokieć. Próbowałem, ale, ale tak się jakoś, jakoś giął, wyginał, że y, uniemożliwił sobie mi przede wszystkim mi zakończenia walki szybciej. No to już nie brakowało, w każdym razie nawet tą lewą ręką było, była możliwość zakończenia walki przed czasem. No ale trudno, tak jak powiedziałem właśnie przed, przed, przed walką, to jest zawodnik niewygodny.
Yy, który się nie odkrywa, boksuje szczelnie, yy, ciężko go trafić, myśli tylko o obronie. Ale zadowolony jestem, bo tak krótki okres przygotowania, yy, sparingi miałem tutaj, trzeba pochwalić chłopaków z Dzierżoniowa, yy, z moimi chłopcami, których, których trenuję, z całym szacunkiem dla nich, ale, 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 ale jak już mam walkę jakoś, to trzeba jednak sprawować takim, co już walczą zawodową. Ja nie mówię, że oni są słabsi, ale troszeczkę inaczej, ten boks troszeczkę inaczej wygląda. Także yy, słabe przygotowanie, yy, krótki okres przygotowania, no i walka taka, jak, jaka widać była, że można było wygrać przed czasem i poprawić sobie ten bilans wygranych walk przez yy, techniczny knockout, no ale trudno, no. Zadowolony jestem, yy, wytrzymałem sześć rund w dobrym tempie i może być.
Ale tej dynamiki mimo wszystko chyba, chyba nie było, bo pamiętam ciebie z ostatnich walk, to walczyłeś jednak będąc szybszym bokserem. Tutaj no pewnie to jest efekt tych przygotowań nie do końca, nie do, nie do końca pełnego okresu przygotowawczego.
No tak, no widać było to właśnie, yy, że nie boksowałem w dystansie, bo jakbym był szybki, dynamiczny, to lewą prostą bym boksował punktowo i tą walkę mógłbym śmiało kontynuować w dystansie. Brakowało, tak jak powiedziałeś, właśnie tej dynamiki, szybkości i przede wszystkim precyzji. No i tak się skończyło, że, że tą walkę, że tą walkę ten, yy, że ta walka potoczyła się na dystansie sześciu rund.
A tak jak już zaczęliśmy wcześniej te, temat, ten temat zdrowotny, to jak te nerki, o których mówiłeś też przed, przed walką, nic tam nie bolało podczas pojedynku?
Modliłem się, żeby nie dostać prawego sierpa na, na korpus. Powiem szczerze, że przynajmniej chyba do drugiej rundy o tym myślałem. W trzeciej już zapomniałem i, i do, do rundy już szóstej już sobie nie przypomniałem. Ale fakt był taki, że mam problem z tą prawą nerką yy, po walce z Abrahamem. Mam ją obitą, mam krwiaki na tej nerce. No i też czas najwyższy przyjechać i w końcu ją wyleczyć.
Czyli możemy się spodziewać chyba dłuższej przerwy. W tej chwili kolejna gala tutaj grupy Portfel kropka p l planowana jest wstępnie na jesień. Jeżeli to będzie ta późniejsza jesień, to pewnie, pewnie zdążysz wrócić.
Wydaje mi się, że tak, jeżeli to będzie późna jesień, to z miłą chęcią chciałbym, żeby, żeby, żeby firma Portfel zrobiła tą galę późną jesienią, bo, bo wtedy bym był zdrowy w pełni sił, mógł wyjść i pokazać naprawdę dobry boks, bo, bo jeszcze mnie stać, jak widać, czuję dalej głód. Ja mówię, jak przyjdzie moment, że, że będę miał dosyć wszystkiego, to karierę zakończę.